Witajcie wszyscy w sobotę na moim kanale, tutaj Piter. Dzisiaj taki motyw, lecimy ze skrzynią w Golfie piątce. Nie zgadniecie, ile mi to zajęło, bez oszukiwania. W trzydzieści minut ją wyciągnąłem całkowicie z samochodu. Zobaczcie, to jedyne co wymontowałem, rozrusznik, półośka, podstawa akumulatora, dwa plastiki i praktycznie co? Skrzynia na wierzchu. Więc teraz macie takie porównanie, ile roboty jest załóżmy w takim Golfie, bo zobaczcie, dwie śruby od góry, kilka śrub po bokach, odkręcacie dwie półośki, tej to nawet nie musicie wyciągać, więc prawe koło zostaje. Nie ma tutaj żadnej roboty. A teraz dla porównania, obok robię też w sceniku i już na dzień dobry, zobaczcie, ile ma tutaj miejsca. Wszystko trzeba rozebrać, dojście do wszystkiego po kiju. Oczywiście linki też są rozwalone, więc czekam na części, bo niestety um, te linki nadają się na śmieci, dlatego też te biegi słabo zmienią. Odpowietrznik też jest śmieszny, bo zobaczcie, trzeba na jeden ząbek wysunąć wężyk, odpowietrzyć, dopiero wcisnąć. Jest to taka trochę komedia w tych renówkach. Tutaj nawet żeby wymienić filtr powietrza, zobaczcie. Tu jeszcze nie jest źle, wczoraj robiłem w sceniku trójce, to żeby filtr powietrza zmienić, musicie wywalić wszystko, wszystkie puszki, całe tam elektrykę, sterownik silnika, wszystko, wszystko, wszystko. A co jest jeszcze lepsze, że filtr paliwa siedzi w niej w zbiorniku, więc my będę musiał jutro zbiornik opuścić, znaczy no nie jutro, tylko w poniedziałek, bo jutro to na pewno nie będę nic robił. Zresztą dzisiaj też miałem nic nie robić, no ale koledze właśnie się sprzęgło rozleciało, to mówię pomogę. Raz, dwa zrobię, więc tak jak mówiłem, pół godziny skrzynię wyciągnąłem. Sprzęgło na najgorsze nie wygląda, no ale zmienimy. Zobaczcie, co nam przyszło w nowym komplecie. Tarcza. Oczywiście zacisk. Docisk. Tak. I zobaczcie, co mi się podoba, że to łożysko jest tak fajnie zrobione. Już z tą całą budówką, bo raz jak się sprzęgło wyrobi, to te budówki potem trzeba i tak nowe zakładać. Są poczochrane. I teraz taki fajny patencik. Bo ile razy tam właśnie widzę, jak się niektórzy męczą, że tutaj wkładają śrubę, trzymają tutaj za wieniec jakąś łyżką i męczą się, żeby odkręcać, to zobaczcie. Wkręcacie sobie jedną śrubę, drugą przytrzymujecie i bez żadnych oporów sobie wszystko luzujecie.
Jak będziecie nowy dokręcać, ważne jest to, żeby nie dokręcać załóżmy jednej śruby na maksa, potem drugiej śruby do maksa, to musi wszystko ładnie, równiutko wchodzić, więc na przykład przykręcamy tak tom, tom, potem minimalnie tom, tom, tak mniej więcej na, na, na przekątne to robimy. Po trochu, po trochu, aż się wszystko ładnie zejdzie. Jest to dosyć ważne. Warto też jest wziąć jakiś pistolet z powietrzem, wszystko tu potem ładnie przedmuchać, jak to rozbierzemy. Zaraz zobaczymy, w jakim stanie w ogóle jest nasze sprzęgło. Ale wam powiem, że korci mnie kupić sobie Golfa piątkę, właśnie jeden sześć benzynkę, bo w tym silniku nic wam się nie zepsuje. Żaden dwumas, żadne pompowtryski jak w dieslach. Kompletnie nie ma z tym autem żadnego problemu. Jeździcie sobie bezawaryjnie. Wiadomo, olej zmieniać trzeba, jakieś pierdoły. Nic poza tym się tutaj nie dzieje. Co, biorę się za szybkie wyciąganie tego sprzęgła, wam pokażę, jak wygląda w środku. Ogólnie powiem wam też, że fajną robotę robią te wkrętaki. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, pneumatyczne. Ogólnie sobie mruczy, bo mruczy, ale ma to naprawdę sporą siłę. Nawet możecie dokręcać śruby dookoła skrzyni tym. Ładnie to dokręca, ładnie odkręca. No. I na dobrą sprawę zaraz nasze sprzęgiełko wychodzi. No i ostatnia śruba została. Tak jak wam mówiłem, warto to wszystko wydmuchać. Zobaczcie dlaczego. Widać, trochę brudu się tutaj zbiera. Sorry, od razu mówię za hałas. Zobaczcie, tak samo skrzynia, jak jest zabrudzona, to wszystko potem wymyję ładnie. Mam specjalne preparaty do tego, ładnie wymyję. Można pierwsze wydmuchać tak samo. Wydmuchamy, wymyjemy, żeby ten brud nie szedł w nowe sprzęgło, bo to bez sensu. Tą powierzchnię to w ogóle odtłuścimy. Więc jak mówiłem, tą powierzchnię odtłuścimy. Takiego preparatu do czyszczenia hamulców używam.
Ładnie można to wszystko doczyścić. Teoretycznie to powinienem też założyć całe koło nowe, koło zamachowe, ale wiadomo jak to klienci nie chcą płacić. Ja doradziłem, ale robię tak jak klient chce. O, ten kolor już taki za ciekawy w sumie nie jest, jak się przyjrzycie. Jeżeli by to było moje auto, ja bym to zmienił na nowe, no ale to nie moje auto, więc co będziemy tutaj rozmawiali. O, przez przypadek dotknąłem smaru. Hmm. Mamy wszystko ładnie wyczyszczone, całą powierzchnię. Możemy sobie już przyłapać nowe sprzęgło. Nowy docisk z tarczą. Na razie Wam tutaj pokażę, jak to tutaj przychodzi. Zobaczcie od drugiej strony. Jest taka jakby powiedzmy taka sprężyna, że wciskamy w tą kulkę, to musi ładnie wskoczyć i musi być zablokowane. Dwie śrubki wtedy przykręcamy i tutaj możemy dać trochę smaru. Zobaczcie, taki smar, który dostajemy zawsze ze sprzęgłem. Można tutaj dać trochę, ewentualnie tutaj, zresztą bez różnicy. Co jest ważne, żebyście zawsze oglądali sobie przy ściąganiu mniej więcej jak macie tarczę. Czy jest załóżmy taką stroną tak, czy tak. Normalnie na tarczy jest zawsze jakiś napis, chociaż już spotkałem się ze sprzęgłami, gdzie nie, nie jest nic napisane. Zobaczcie, tutaj macie Getriebseite, czyli po niemiecku strona skrzyni, czyli strona skrzyni to jest strona silnika, od strony koła jest strona skrzyni, bo wiadomo, że skrzynia przychodzi tutaj. Czyli jak ta tarcza musi przychodzić? Przychodzi tak. Tutaj, gdzie jest napis Getriebseite. Dokładnie tak to musi być zamontowane. I zobaczcie, jeżeli chcecie centrować i nie macie niczego, co byście mogli w środek włożyć, to mniej więcej tak jak stoimy, musimy go to o tak, mniej więcej o. Teraz jest idealnie, tak na równo sobie na oko wycentrować i ta skrzynia też Wam wejdzie. Ja ogólnie mam specjalnie przyrządy do, do centrowania, ale nie chcę się teraz bawić, żeby to wszystko montować. Ja mam takie tam przyrządy, co tutaj montujecie, wtedy to ta tarcza tak ładnie wchodzi na równo, ale to jest za dużo zabawy z tym, a ja dzisiaj nie mam czasu, bo jest sobota, chcę to też raz, dwa zrobić. Więc tak jak mówię, tą stroną to zakładamy. Pokażę Wam też, jakie są przyrządy do centrowania tarczy w renówkach i w ogóle. Zobaczcie, tutaj mam różne przyrządy do centrowania skrzyń. Na przykład tutaj wkładacie w tarczę, pach, i wtedy to jest równiutko. Naprawdę różne, do każdego auta jest inaczej. Do renówek znowu mam y, takie przyrządy plastikowe.
No, do renówek na przykład można stosować coś takiego, wtedy idealnie to wchodzi w środek i nam centruje tarczę. Ale tak jak mówię, ja robię to na oko. No z kolei tutaj macie taki przyrząd oryginalny, który możecie sobie to wycentrować. Tutaj macie listę, do jakich to pasuje i w ogóle modeli. Nie wiem, czy będzie gdzieś pokazane zdjęcie, jak to przychodzi. Strasznie słabo widoczne. Oj. A tak jak właśnie macie tarczę, docisk, to właśnie tak zakręcacie się na śrubki i wtedy tak dociska to wycentruje też to całą tą całą tarczę. Też jest taki grzybek, o. On to wtedy tam równo sobie wchodzi i nam to centruje. Możecie też sobie porównać tarczę. Widać, że jest trochę przegrzana, trochę, trochę już zajechana, ale nie jest tragiczna, bo naprawdę widziałem gorsze. Widziałem takie, co już naprawdę nie było tutaj nawet tych nitów, nawet nity zeszlifowane, widziałem różne cuda już naprawdę. Założymy coś takiego. Warto też sobie zawsze sprawdzić, w sumie zanim zaczniecie cokolwiek montować, czy macie aby na pewno dobrą tarczę, żeby pasowała idealnie tutaj na ten wielowpust. To musi idealnie wchodzić. O. No ile razy już tak miałem, że przychodzi mi niby po numerze W I N wszystko sprzęgło, próbuję włożyć, nie pasuje. I znowu trzeba czekać, odsyłać, wiadomo. Tyle co jest aut, modeli, w ogóle zawsze można się zdziwić. Więc warto pierwsze, to, pierwsze co zrobić, to sprawdzić to. Jak przychodzi Wam nowy docisk, jak widzicie, on najczęściej jest pokryty jakimś tłuszczem, żeby powiedzmy nie rdzewiał, czy żeby wilgoć tutaj nie szła. Więc to też warto wziąć klinerka, ładnie, szmateczkę i odtłuścić, żeby ta tarcza na początek nie dostała, nie dostała tłuszczu. Skrzynię warto też jest zawsze obejrzeć, z tego względu, że zobaczcie, te czujniki mają taką wrodzoną wadę w sobie. O, teraz będzie sobie widać, że one puszczają w środku olej i ten olej wylatuje przez piny. Zobaczcie, wtyczka też jest cała zalana. Czyli ten olej już musi tam długo lecieć. Potem te wszystkie gumy puszczają w środku do oleju w ogóle. I potem na koniec już naprawdę sika tym olejem z tego czujnika, więc ten czujnik będzie też warto wymienić na nowy. Oczywiście powiem o tym klientowi. No i co, tak jak mówiłem, powoli bierzemy się za już jakieś dokręcanie. Mniej więcej tak jak stoimy sobie przed autem, możecie sobie o spojrzeć, jest wszystko ładnie wycentrowane. Damy minimalnie w górę możemy dać. Tylko trzeba popuścić śrubki.
Jest prosto. Nie wiem, z jakiego wy się punktu patrzycie przez kamerkę. Trochę inaczej widać na kamerce, inaczej jak ja się patrzę. Musicie zawsze wziąć pod uwagę, że silnik też jest pod kątem, bo on jest trochę opuszczony, więc silnik też jest pod kątem. Ale jak tak mniej więcej stoimy przed tym, to widzicie, jest wycentrowane. Trochę cień się taki rzuca. Ale jest naprawdę ok, skrzynia wejdzie nam bez żadnego problemu. Więc co, bierzemy się za dokręcanie i za zakładanie. Jeżeli teraz bierzemy się ogólnie za dokręcanie, śrubę odwracamy w przeciwnym kierunku, bo teraz będzie się nam tarcza, całe te koło zamachowe obracać w drugą stronę. I co? I dokręcamy. Teraz jak już wszystkie śrubki mam ogólnie podokręcane, możecie sobie nawet tak dokręcać. Oczywiście każdy docisk, wszystko ma swój odpowiedni moment dokręcenia. Sprawdzamy wszystko dwa razy, żeby to było pewne. I co? Dokręcone. Tak jak mówiłem, zobaczcie, widać tam Getriebe Seite, strona skrzyni. Ważne jest to, żeby wszędzie ładnie pasowało w tych miejscach na kołeczki. Wszędzie pasuje ładnie. I teraz tak, co jeżeli będziecie teraz zakładali skrzynię? Ważne jest to, żeby ta blacha, zobaczcie, ona może wam czasami się odsunąć. Może być tak, żebyście nie próbowali zakładać skrzyni, bo potem wychodzą takie cuda, że wy założycie skrzynię, gdzieś jest blacha podwinięta. Czasami uda wam się jakoś śrubę wkręcić i w ogóle, a ta blacha nie siedzi tak, jak siedzieć powinna. Potem odpalacie auto i jest takie uuu, huczenie jakieś, metaliczne dźwięki z auta i inne dziwne cuda.
I potem jakieś takie szorowania i w ogóle. Więc co jest warto zwrócić uwagę, zobaczcie, tutaj siedzi na kołku, ładnie siedzi na kołku. Wszystkie kable, jakie tutaj macie dookoła, gdzieś zawijamy, żeby nam w ogóle nic nie blokowało. Jak tutaj mam jakieś metale, możemy je o za wąż chwycić, wtyczki za wąż. Robimy sobie po prostu dobry plac, zobaczcie, wszystkie linki od biegów, od wybieraka i w ogóle wszystko zawinięte na górę, wysprzęglik jest zawinięty na górę, więc ja całkowicie jako jedna osoba jestem w stanie tę skrzynię włożyć bez najmniejszych problemów. No i co? I zabieramy się zaraz do wkładania. Powiem wam, że na frezie skrzynia już siedzi. Nie wiem, czy mi to zajęło dłużej niż powiedzmy trzy minuty. Widzicie, śrubę już mam załapaną. Załapię sobie jedną na dole, jedną do góry. Wtedy załapię sobie poduszkę, mocowanie od poduchy. Wtedy się podwieszę i już będę leciał dookoła śrubki, wszystko. Ważne jest to, żeby ta płośka tutaj sobie o, mniej więcej siedziało, potem trochę ciężej jest ją włożyć, ale jak się nie da jej włożyć, to też popuścicie sobie trzy śruby, się trochę cofnie, więc to też jest żaden problem. I co ogólnie? O, robota zła nie jest. Trzeba mieć na przykład na tą skrzynię plan. Najlepiej jest zawsze postawić ją w takiej pozycji, żeby tą górą ją pierw tam wsunąć nad zawieszenie i potem tylko leciutko puścić. I tak jak wam mówię, nawet trzech minut to nie zajęło, skrzynia siedzi w środku. Teraz złożenie. Jakby nie nagrywał filmiku, to już by dawno było auto skończone, no ale szybko materiał nagram, może się komuś przyda. A ja biorę się dalej za działanie i składam. A sobie powoli składam, bo jeszcze tam miałem jednego klienta, który tam do mnie przyjechał, musiałem tylko jedno auto sprawdzić, więc działam dalej ze skrzynią. Zobaczcie, warto sprawdzić wysprzęglik, bo widać, że tutaj też już jest gumka walnięta, syf się zbiera w środku. To normalnie też trzeba wymienić, ale dzisiaj kolega potrzebuje auta, więc to auto mu oddamy, ale to też zamówimy nowe. No i też trzeba sprawdzić, czy nie ma nic, żadnych wycieków z tego miejsca, ani nic, bo tam nie może nic wyciekać, żaden płyn hamulcowy, ani nic. Odpowietrzać tego nie musimy, bo jak widzicie, ja tego w ogóle nie odpinałem, ale i tak odpowietrzę, bo może coś tam powietrza jest w środku, jakimś dziwnym cudem czy coś, dziwnym trafem. W tym miejscu trochę wziąłem, wszystko wyczyściłem leciutko. Jeszcze tam zaraz poprawię, wydmucham powietrzem. Trochę to bardziej dokładnie zrobię. Dużo osób tam się pyta, czy tu można dać smaru. Można dać smaru. Na pewno to nie zaszkodzi. Jedynie co to może polepszyć. Jak widzicie, szybka robota, tutaj nie ma za wiele co robić.
Tutaj jeszcze będziemy zmieniali wąż, bo widzę, że ktoś już jakieś tutaj cudował przeróbki, ale ten wężyk i tak jest pęknięty, więc to będzie trzeba nowe. Ale to, to norma, tutaj z tej strony też pęka. Takie dziwne połączenia sobie Golf wymyślił, no ale poza tym to te silniki jeden sześć, powiem wam, są kozackie. Czy jeżeli chodzi o gaz czy coś, no to to są jedne z moim zdaniem z najlepszych silników. Z połączeniem z tą skrzynią robi robotę. Nic się tutaj zbytnio nie psuje, takie tam tylko pierdołki w tych Golfach to jedyne co siada to, to te sprzęgiełko na alternatorze. No a tak to nic poza tym. Tak naprawdę fajne, wytrzymałe auto. No i wiadomo, jak dbamy, tak mamy, nie? Więc co, biorę się dalej za składanie. Ogólnie wzięliśmy naszego Golfika na spacer i powiem wam, że śmiga. Biegi ładnie zmienia, sprzęgło takie teraz mięciutkie, bo wcześniej to strasznie twarde było. Nie można powiedzieć, ładna zmiana jest, pogoda też jest ładna, więc będzie dzisiaj trzeba wykorzystać jakoś resztkę tej soboty. I wam też życzę miłego weekendu. Zachęcam gorąco do zajrzenia w opis. I jeszcze jedna kwestia, że dziękuję wszystkim patronom za wsparcie. Tak jak właśnie zbierałem na kamerkę i w ogóle to kamerka została zakupiona, więc niedługo będzie poprawa jakości przy nagrywaniu. Muszę tylko poczekać, aż mi ktoś to dowiezie. Pokupimy trochę programów i w ogóle będziemy coś działać, myślę, że już od następnego miesiąca. Więc do zobaczenia, miłego weekendu. Dzięki, na razie, cześć.